Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepura pięć B, a z nami jest pan Waldemar Kuźmiczuk, już po treningu. E, proszę powiedzieć, e, jak to się stało, że trafił pan na siłownię? Czy to było z przymusu, czy, czy raczej z chęci?
To było z, nie, ani z przymusu, ani nie z chęci. Po prostu byłem chory na kręgosłup, poszedłem do lekarza, lekarz zlecił rehabilitację i kazał mi przychodzić na siłownię. I od tego czasu z początku pomału robiłem wszystko, później coraz ciężary zwiększałem, no i wszystkie dolegliwości związane z kręgosłupem przeszły i tak na siłowni już zostałem, weszło mi to w krew i codziennie godzinkę sobie tu przychodzę.
E, czy ze sportem był pan związany już wcześniej? W jakim wieku zaczął pan korzystać z siłowni?
No, z siłowni zacząłem korzystać w wieku czterdziestu sześciu lat. I tak do dzisiaj, a dzisiaj mam już sześćdziesiąt jeden, chodzę dalej i nie mam zamiaru przestać.
I bardzo dobrze. A co było przed siłownią? Czy uprawiał pan jakieś sporty, czy raczej ze sportami był pan na, na bakier?
Mm. Przed siłownią w domu tylko pompeczki, drążek i tyle mojego wysiłku było. No ale tutaj jak już przyszedłem i zaszczepiłem się tym sportem, także weszło w krew i bez tego po prostu nie można żyć. Codziennie godzinka, człowiek się dobrze czuje, czuje się młodo, nie jest zmęczony, nie dyszy, nie sapie, no i jest okej.
Do klubu sportowego Paco uczęszcza pan już dosyć długo. Dlaczego akurat ten klub?
No, ten mam najbliżej. <laughs>
Jakieś jeszcze inne zalety?
No. I po prostu jest dobra atmosfera, dobrze wyposażony, otwarty w dobrych godzinach, także o każdej porze dnia, porze dnia można sobie przyjść, nie ma wyznaczonych godzin i to każdemu pasuje.
Mhm. A co do e, zmian, które i w zdrowiu, i w życiu przyniosły panu skutki, jeśli chodzi o, o ćwiczenia tutaj?
W zdrowiu, no, wszelkie dolegliwości mi przeszły i mówię, czuję się dobrze, młodo i po prostu nie czuję obciążenia wiekowego. I przychodzę codziennie.
Codziennie to jednak bardzo, bardzo często. Czy trener ewentualnie pomaga panu w ćwiczeniach, w doborze treningu, czy raczej już sam pan wie, co ma pan robić na treningu?
Nie, no po tylu latach to ja już sam wiem, co mam robić, jakie obciążenia brać, żeby sobie tam nie zrobić jakiej krzywdy czy jakiej kontuzji. Także pięć razy w tygodniu to muszę być, chyba że się źle czuję.
Większość osób jednak już w pana wieku woli zostać w domu i pooglądać telewizję, bądź poleżeć, pospać. Jak można zachęcić takie osoby, żeby jednak skorzystały z ćwiczeń fizycznych, które, które tutaj są?
No to trzeba mieć trochę samozaparcia, bo jak ktoś tylko przyjdzie dwa, trzy razy, zmęczy się i uważa, że to nie jest dla niego, no to po prostu nic z tego nie będzie, nie? A jak już się zaszczepi i zobaczy, że jednak dobrze się po tym czuje, nawet jak przyjdzie co dwa dni czy trzy razy tylko w tygodniu niech przyjdzie, to po prostu później jest poprawa w tym samopoczuciu i później będzie jednak chodził.